Śpiewaj, Łata.
Nie, proszę pani, bo jeszcze nie mam mojego taty i mojej mamy i Nyski.
Na pewno przyjdą, śpiewaj.
Raz, dwa, trzy. No dobra, to śpiewam. Jestem Łata, co przeszkadzać lubi. Już dziesięć lat tata nie może mnie rano dobudzić. Mama tancerką jest, choć najgorsza na kursie tańca jest. Nyska to córka siostry mamy. W mieście mówi, że dobrze mamy. Z nogą w gipsie słówka kuje. U nas darmo pomieszkuje. Uśmiech zaraz będzie. Okej.
Druga jeszcze.
Coś się zepsuło. A nie, nie, tylko nie wcisnęłam guzika.
Śpieszę się.
Ser. Nyska, szybko!
Baczność. Odmaszerować. A buziaczek.
Mój tata wspaniały jest.
Zmykaj.
Każdy z was chciałby takiego mieć. Silny jak miś, odważny jak lew. Długo już pracuje, awansuje dla niego. Prosta to rzecz.